Moi drodzy, gdzie już jest mnóstwo pytań na temat finansów. Wczoraj też było mnóstwo pytań na temat finansów, więc chciałam Wam dzisiaj, żebyście zadali sobie pytanie dotyczące właśnie finansów. I mam piękne runy, nagrywam piękny, mały, krótki filmik dla Was tutaj. Czy karta numer 1, czy karta numer 2, czy karta numer 3? Skupcie się w swoim sercu i zastanówcie się, która karta z Wami rezonuje. Jeżeli wybrałeś kartę numer 1, cudowna runa Jera. Jera oznacza finanse, bogactwo, zbiór, napłynięcie nowych pieniędzy. Jeżeli wybrałeś kartę numer 2, jest to piękna runa, runa Gebo, ona mówi o harmonii, o spokoju, o stabilizacji, o dobrym wpływie. Jeżeli wybrałeś kartę numer 3, twoje finanse są bezpieczne, twoja energia jest bezpieczna, wszystko daje takie niesamowite wsparcie. Zapraszam serdecznie, możesz umówić się na sesję jasnowidzenia, możesz zadać pytanie, możesz zamówić horoskop, analizę związku, analizę twojego biznesu, pytania. Na Facebooku znajdziesz mnie jako Wróżka Anila albo wpisz moje imię i nazwisko. Wszystkie kontakty do mnie są na górze strony. Pozdrawiam.